Cześć wszystkim, dzisiaj na temat tego, że Robert Lewandowski jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o klasyfikację Złotego Buta. Jest na pierwszym miejscu w klasyfikacji Złotego Buta. Więcej o tym na ten temat w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Robert Lewandowski jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o klasyfikację Złotego Buta. Co prawda, no nie jest to tak naprawdę miarodajny jakiś wynik, bo dopiero rozegrano kilka meczów, ale jest to tak naprawdę dobry prognostyk, tak? Jeżeli w ten sposób Robert Lewandowski będzie strzelał bramki, to ma duże szanse na to, żeby rzeczywiście zdobyć Złotego Buta, być na pierwszym miejscu. W poprzednim roku, czy poprzednim sezonie na pierwszym miejscu był Lionel Messi. No i teraz praktycznie Robert Lewandowski ma szansę powalczyć tutaj z Messim. Też trzeba pamiętać, że Bayern zrobił wzmocnienia, tak? I Robert Lewandowski jest w świetnej dyspozycji. To może rzeczywiście się przełożyć. No właśnie, ale jak wygląda praktycznie ten ranking? Na pierwszym miejscu jest Robert Lewandowski, Bayern Monachium, ma 5 goli i 10 punktów. On jest ex aequo z Teemu Pukki, z Norwich City też ma 10 punktów, Raheem Sterling z Manchesteru City 10 punktów. Ale warto tutaj zwrócić uwagę tak naprawdę na jeden fakt, a mianowicie Robert Lewandowski w tym zestawieniu Złotego Buta jest pierwszym zawodnikiem w tej piątce, tak, który nie występuje właśnie w Premier League, czyli inni praktycznie zawodnicy nie łapią się do tego zestawienia jak na razie, a Robert Lewandowski tu już jest na pierwszym miejscu i pierwszym piłkarzem praktycznie z Bundesligi, ale w ogóle z innej ligi. To dosyć duży tak naprawdę no, sukces, tak, no bo wydawałoby się, że na przykład Messi powinien być w tym rankingu, albo też Cristiano Ronaldo. No i rzeczywiście Robert Lewandowski ma 5 goli, zdobył 100% goli w tym sezonie dla Bayernu Monachium, hat-trick z Schalke, no i wcześniej praktycznie 2 gole. Tutaj warto też wspomnieć o tym, że praktycznie Robert Lewandowski zaczął strzelać z rzutów wolnych. Ostatnio bramkę strzelił dla Bayernu Monachium z rzutu wolnego w 2016 roku, to bardzo dawno. Praktycznie przez rok nie trenował tych rzutów wolnych, z tego względu, że miał tutaj problem z tak naprawdę więzadłem podtrzymującym rzepkę w kolanie. Tak dokładnie tak brzmi te medyczne po prostu, to medyczne schorzenie. No i to praktycznie przez rok nie trenował tych rzutów wolnych. Teraz to się praktycznie zmieniło. No i właśnie Robert Lewandowski ma szansę tutaj powalczyć o Złotego Buta. Według mnie jest duża szansa na to, żeby rzeczywiście Robert Lewandowski zdobył tego Złotego Buta. Nie wiemy tak naprawdę, jeśli chodzi o Barcelonę, czy tam nie przyjdzie na przykład Neymar, czy nie będzie tak, że Messi podzieli się częścią bramek z Neymarem, że Neymar właśnie część po prostu goli zdobędzie. Cristiano Ronaldo też nie jest tak naprawdę w takiej świetnej dyspozycji, no z każdym rokiem jest coraz starszy. Juventus też ma po prostu sporo tutaj mocną tak naprawdę ofensywę, nie tylko napastnicy, ale też pomocnicy, więc rzeczywiście istnieje realna szansa na to, żeby Robert Lewandowski znalazł się bardzo wysoko, jeśli chodzi o tego złotego buta. Nawet na pierwszym miejscu według mnie, tak? Oczywiście ci zawodnicy, jeśli chodzi o Premier League, oni się zaprezentowali z dobrej strony, natomiast tutaj to dopiero zweryfikują praktycznie kolejne sezony. To, co na przykład odróżnia przede wszystkim Roberta Lewandowskiego od pozostałych zawodników, jeżeli byśmy wzięli po prostu chociażby to zestawienie, to jest systematyczność, tak? To znaczy, że to nie jest tak, że na przykład Robert Lewandowski obudzi się w połowie sezonu i zacznie strzelać gole, ale zawsze praktycznie gwarantuje te gole Robert Lewandowski praktycznie w każdym meczu, albo bramka, albo też asysta, czyli powtarzalność. No ja uważam, że to jest bardzo ważna tak naprawdę sprawa, jeśli chodzi o piłkarza, napastnika. Wielu jest takich piłkarzy, którzy mają po prostu przebudzenie, tak, świetny występ, świetny czas, ale największą sztuką jeszcze to po prostu po latach udowodnić, tak? Zobaczmy sobie, ile lat praktycznie Robert Lewandowski gra w Bundeslidze, w Bayernie, a wcześniej w Borussii. Ci obrońcy drużyn przeciwnych, oni znają praktycznie Roberta Lewandowskiego na wylot. Teoretycznie powinni go znać, tak? Ale jednak to się okazuje, że nie do końca, bo Robert Lewandowski potrafi ich przechytrzyć i tak zdobyć gola, tak? No pamiętajmy, no są analizy, są odprawy prowadzone, wideo i tak dalej. Obrońcy są uczulani tak naprawdę na Roberta Lewandowskiego, z czego jest mocny, z czego jest słaby, jakie ma stałe fragmenty gry, tak jak się zachowuje i teoretycznie powinno być im łatwiej zabrać tą piłkę, tak? Na przykład to ma miejsce w przypadku Krzysztofa Piątka, tak? Gdzie kompletnie po prostu ten sezon no, zaczął nieciekawie, bo nie zdobył żadnego gola. Praktycznie 600 minut jest bez gola, tam były mecze jeszcze towarzyskie, mecze o charakterze po prostu turniej o charakterze towarzyskim i bez gola i teraz ruszyło Serie A, mecz z Udinese i Krzysztof Piątek nie zdobył gola. No właśnie, to jest największa sztuka, żeby mieć tą powtarzalność. Według mnie Robert Lewandowski ma dużą szansę na to, żeby zdobyć złotego buta, tak, żeby rzeczywiście zdobyć złotego buta. Mam dziwne wrażenie, że ten sezon będzie po prostu kontuzjogenny dla Messiego, tak? Że, znaczy, mam takie wrażenie, nic na razie na to nie wskazuje, tak, jeśli chodzi o Messiego, żeby miał jakąś kontuzję, która go wykluczy, ale wydaje mi się tak, że w ostatnich latach Messi grał na wysokim poziomie, miał pewne kontuzje, te kontuzje były zaleczone, nie zawsze do końca według mnie, tak, bo było parcie tak naprawdę na to, żeby Messi jak najszybciej wrócił do gry, żeby jak najszybciej występował i wydaje mi się, że po prostu w tym roku się, brzydko mówiąc, wysypie, tak, Messi. Z całym szacunkiem i tak dalej do Barcelony, do kibiców, do Messiego, ale mam takie wrażenie, tak, no to jest naturalna tak naprawdę kolej rzeczy, no jeżeli po prostu zawodnik, tak, występuje na bardzo wysokim poziomie, bardzo dużo go to kosztuje sił, ma pewne kontuzje, nie zawsze one są zaleczone. Oczywiście komunikat zawsze klubowy jest tak, no Messi jest gotowy do gry i będzie występował i tak dalej, bo wiadomo, tak, i ani po prostu Messi chce grać, klub chce, żeby on występował, trener Valverde chce, żeby występował, ale gdzieś te kontuzje po prostu odkładają się cieniem i tak dalej i to później ma wszystko praktycznie przełożenie.
I tu rzeczywiście według mnie, jeśli chodzi właśnie o tego Złotego Buta, Robert Lewandowski ma dużą szansę. Zwłaszcza, że tutaj trzeba zobaczyć tak na taką rzecz, że Bayern Monachium wzmocnił się o Coutinho, Perisicza. To są zawodnicy, którzy mogą właśnie dogrywać piłki do Roberta Lewandowskiego. Kolejni tak naprawdę zawodnicy, oprócz Kimmicha, oprócz Gnabry'ego, Comana, którzy rzeczywiście mogą go piłkarsko obsłużyć, tak, dogrywać mu piłki i rzeczywiście Robert Lewandowski może świdrować w tym sezonie te gole. No nie powiedziałbym, że tak będzie w przypadku Sterlinga albo innych zawodników. Tam jest dosyć duża zmienna rotacja i tak dalej w Premier League, natomiast rzeczywiście Robert Lewandowski, jeżeli będzie zdrowy, to będzie praktycznie grał wszystkie mecze, tak, i też Niko Kovac go nie ściąga i ma szansę na to, żeby pobić ten rekord tutaj goli w tym roku i też po prostu zdobyć Złotego Buta. Naprawdę życzę Robertowi, bo na pewno mu się to należy. No jeśli chodzi o tutaj złotą piłkę, tak, no to to jest raczej mało prawdopodobne, żeby Robert Lewandowski zwyciężył. Teraz wiadomo, że będzie praktycznie parcie na to, żeby na przykład Virgil van Dijk zwyciężył, tak, obrońca, przełamanie tak naprawdę, tak, tutaj jeśli chodzi o te poprzednie lata, co był Messi i Cristiano Ronaldo, ale jakby żeby zmienić tendencję, żeby już nie napastnicy nie zdobywali. Natomiast gdyby Robert Lewandowski miał jakieś spektakularne sukcesy z reprezentacją Polski, tak, i rzeczywiście z Bayernem doszedł bardzo daleko, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, wtedy miałby dużą szansę na to, żeby zdobyć złotą piłkę. Gdyby na przykład z Bayernem doszedł do finału Ligi Mistrzów i jeszcze z reprezentacją Polski osiągnął jakiś sukces, tak, w rozgrywkach tutaj europejskich na przykład, czy po prostu, no teraz nie ma Mistrzostw Świata, tak, no ale gdyby na przykład była jakaś impreza na jakiś turniej i rzeczywiście reprezentacja Polski by daleko zaszła, no to wtedy według mnie mógłby zdobyć tą złotą piłkę. No to mu się należy, tak? Absolutnie mu się należy. Według mnie, powiem tak, no tutaj nie mówię dlatego, że po prostu Robert jest Polakiem, czy nagrywam na temat jego filmy, ale naprawdę pod kątem tego, jak on dużą po prostu wkłada wysiłku pracy, tą systematyczność, to za mało zdobywa na przykład nagród według mnie, tak? Oczywiście są pewne wyróżnienia, tak, nagrody, tak, na przykład Sport Bild go nagrodził, no ale to nie ma też co się dziwić, tak, no jest jednak, jakby nie było, najlepszym piłkarzem Bundesligi, czy w Polsce, tak, tutaj tytuł dla najlepszego sportowca. Natomiast jeśli chodzi o takie nagrody o charakterze międzynarodowym, to zdecydowanie tutaj ma mniej tych nagród. No nie jest na pewno tak tutaj rozchwytywany, czy medialnie drapieżny, tak na przykład Neymar, o którym się praktycznie wszystkie gazety na całym świecie rozpisują. Tak, Neymara to praktycznie każdy zna na całym świecie, więc tutaj ta sytuacja zupełnie inaczej wygląda. No a Robert Lewandowski bardziej stawia na pracę, tak, na jakość, systematyczność i rzeczywiście tym zdobywa po prostu publiczność i zdobywa też sukcesy. Na razie w tej klasyfikacji jest tutaj ex aequo na pierwszym miejscu, ale według mnie spokojnie może zdobyć. No teraz jeszcze tak kilka słów na temat tutaj Złotego Buta, jak to wygląda. No oczywiście to jest tak naprawdę przelicznik, tak, dla piłkarza który strzela po prostu golem. Liczy się tak naprawdę tutaj liczbę goli razy, mnoży się razy po prostu współczynnik trudności rozgrywek, tak, czyli liga tutaj 2, a więc ten współczynnik 2 ma tak naprawdę 5 czołowych lig, to jest liga hiszpańska, niemiecka, angielska, francuska, włoska. No i później ten współczynnik jest odpowiednio po prostu gorszy dla innych, na przykład tutaj dla niższych lig, tak? No i rzeczywiście w tych po prostu najmocniejszych ligach praktycznie Robert Lewandowski jest na pierwszym miejscu, tak? Na pierwszym miejscu. Ja mam do Was na koniec prośbę, żebyście napisali w komentarzu według Was, ile w tym sezonie Robert Lewandowski strzeli bramek. 10, 20, 30, 40 może, a może 27. Jestem ciekaw Waszej opinii, co sądzicie na temat właśnie Roberta Lewandowskiego we wszystkich rozgrywkach, tak? Ile według Was Robert Lewandowski zdobędzie goli w Lidze Mistrzów, w Pucharze Niemiec, w Bundeslidze, wszędzie praktycznie we wszystkich rozgrywkach, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Piszcie w komentarzu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, zostawcie suba. Cześć.